Mnie, ale mnie męczy ta alergia.
Piękna fryzura. Ładnie dziś wyglądasz.
Nie, nie bądź taki
Fajne masz ścisko.
<laughs> Na, nakarkał ci w ryj.
Ale to mi się żygać, jak patrzę na was, tak szczerze. No, się chyba...
Co mówiłeś, że chciałbyś mi wyssać moje gluty z nosa?
O, ja się chyba zżygam, nie?
Co on robi? Co on robi? Co on robi? Do skrzynek zagląda.
<laughs> Co ty robisz? Gość.
Dobra, dawaj, mucha leci za mną.
Jasne, Pecie. Świetny jesteś.
Ej.
Pięknie, pięknie. Jazda, jazda, szefie.
Gwiazda, jazda, była gwiazda.
Wow! Sprint mi się wyłączył.
Szansa, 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 szansa na
To szalone mucha. Ja no,
Mucha jesteś
Lecisz, lecisz, lecisz.
mucha...
fajny.
Mucha troluje.
Mucha trolujesz?
Pomóż!
Pomogłem. Leży.
Pomogłeś, ta, pomogłeś. Pomogłeś chyba swojemu portfelowi.
<laughs> Chuj.
Ja bym chciał powiedzieć, że mnie tam nie było, gdyż mucha mi zabudował drogę.
<laughs> To zjebałem go.
<laughs> Niebiescy nas chcą bić jak coś, koledzy.
<laughs> Powiedział.
No to weź ich odgoń.
Dobra, idę.
<laughs> Weź ich odgoń. Psik, psik! <laughs> Idź stąd. Idź stąd.
Kurwa, dobra, tędy nie wrócę, zapierdolę się.
Nie rób tego.
Fuck, fuck, zginąłem od czerwonego.
Ale mnie... Co zrobił? Ty, co zrobił niebieski? Niebieski jest posrany, uważajcie na tego niebieskiego.
Co zrobił?
Co zrobiłeś?
Jest u nas bazy, w razie to na pewno.
Jak, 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 jak on nie dostał knockbacka? Jak on nie dostał
Jak, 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 jak.
Uważajcie, niebieski jest posrany, poważnie.
Gość, gość ma, nie wiem. O,
Dobra, do, jest, dostał, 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 leży.
Jak, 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 jak.
gość ma tak ciężki brzuch, że nawet go odepchnąć nie szło.
Okej, oni nie mają łóżka czerwoni.
Jak, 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 jak.
Nie, oni nie mają łóżka niebiescy.
Jo, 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 jo.
Niebiescy nie mają łóżka.
Ork, ork, ork.
Du, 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 pson! Pomogę ci, Kamcio.
Nie, ty, dostałem tak na, na...
O, o, Olek.
Żyję? Skleczowałem się.
No.
Nie chcę bić w Technoblade'a.
<laughs> Nie chcę być. Ja chętnie.
Nie, Technoblade minął.
Biję go.
Dobra, chodź tu.
Zabiję go.
Technoblade mi...
Ja będę tym, co się zabije, chodź.
Zabiję go.
Ej, czerwony nam niszczy.
No to go zabij.
Pomóżcie.
Zabij, to go
O,
Pomóżcie, nie
zabij.
o, śli, ślicznie, ślicznie.
zabiję.
O,
Miał żelazne
Chuj.
ślicznie, ślicznie.
zbroję.
Ciśnie, ciśnie.
Mucha, mucha, rób.
Pomóż mi, pomóż mi!
<laughs>
O dobra, Kad idzie na żywe mięso. Zginąłem.
Napierdalamy go, dobrze.
Lecimy do niebieskich, musimy coś ogarnąć.
Najebany. Hal.
Zginąłem dobrze.
Ej, pomocy, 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 pomocy!
Czemu ty go zostawiłeś?
<laughs> O, S.
Czemu ty go zostawiłeś?
Osta- sam zostałeś, Kamcio.
Kamcia samcia.
O!
<laughs> What the fuck?
Nie, nie, ja nie mam życia, nie mam życia, co odpierdala w ogóle?
Tata mucha.
Oj, Kamcio, sramcio.
Nie, ja życia nie miałem, sorry.
Dawaj next, dawaj next.
Koniec gry w ogóle.
Fajna mapa, fajna mapa.
Tata mucha.
Mapa.
Tata mucha.
Co ty? Co?
No nie widziałeś tego filmiku?
Nie.
Nie.
No to dziwny jesteś jakiś gościu, weź.
Moje ulubione serii
Chyba nikt nie widzi, jak się nikt nie odzywa.
Jak to nie?
do wideo to P H.
Kocham tam zaglądać. Często widzę tam moje ulubione kreskówki.
Moja matka tam jest. Mogłeś tak powiedzieć.
Nie chciałem tak powiedzieć.
Kocham oglądać mamę w internecie.
Nie mów tak, <laughs> przestań.
Pięknie dziś wyglądasz.
Na lekcji chemii podkradałem H dwa S O cztery, by, by go podpijać w kiblu.
Ja, pod, ja, ja metylaminę kradłem ludziom.
Ja podpalałem kibel.
Chemiczce.
Kurwa. Jak się, nazy- jak się nazywał ten serial galaktyczny, który oglądał Dwight?
Eee, to był Star Trek.
Nie, to nie był, a to było inaczej nazwane.
Star Trek, on ogląda, on ogląda Star Treka, bo on się potem przybiera z post-, nie, czekaj.
Nie, to było jakoś inaczej nazwane. Coś pokroju...
Pomóż mi!
Nie, Star Treka oglądali w Breaking Bad, faktycznie.
To było nazwane coś pokroju Star coś tam, coś tam.
What the fuck?
Nie widziałem ich nawet!
Żółty tu jest!
Ja też, no kurwa, niewidzialni byli.
Ej, zabijcie go.
Uhuhuhu, Technoblade nam rucha matki.
<laughs>
Dobrze, Camplay. Dobrze, Camplay.
Jeżeli już ma ktoś robić, to, to...
Już wolę, żeby on to robił niż ktoś.
<laughs>
Niż on cię.
Kamcio sramcio.
Technoblade nigdy nie wyrucha matki Campleya, tymczasem rak czwartego stopnia.
Przestań. Przestań.
A co, nieprawda?
Tak.
Wyruchałem ich, wyruchałem ich wszystkich, idę do ich bazy.
No, przestań.
Wszystkich ich zabiłem.
Pięknie obudowywane łóżko. Zabudowcy.
Chciałbyś!
O kurwa, prawie się zjebałem.
O, aj!
Ben.
Wow! What the fuck?
Żyję?
Ben.
Ja też żyję.
Ben. Ben.
No.
Rozwalam.
Ben.
O, do, dobuduj, dobuduj, no!
Zniszczyłem. Wal się!
No właśnie chciałem, kurwa, coś zbudować, ale ty mi, kurwa,
Filuć. Od pleców go biorę.
Ben.
wypierdalaj.
Kikucie, ty kikucie, co ty odwaliłeś?
Ben.
Dobra, chyba się rozwaliliśmy po całości już.
A, oni nie mieli łóżka.
Ben.
No bo to zwaliłem.
No, spoko.
To była jedna z moich najlepszych akcji w życiu, ty, pochwalę się rodzinie.
Coś... Ta?
Ben.
Mamo, zabiłem Minecraft. Nigdy nie będziesz
Ben.
Zabi-, zabiłem trzech <laughs> technoblade'ów.
jak Technoblade, synu.
Kamil, wziąłbyś się do roboty, zarobił jakieś pieniądze. Jezu Chryste, naprawdę wziąłby się za ciebie. Okej, a potrafisz zrobić Minecraft?
Przestań grać w te gry, ty gnoju śmierdzący.
Nie potrafisz.
Co można kupić za diaksy?
Już dużo rzeczy.
Zbroję może?
Craftuj miecz, skraftuj miecz.
Nie czekam, ja jestem tu.
Miecz, a na zawsze będę miał?
Nie.
Tak.
To jaki miecz mogę skraftować? Diamentowy?
No.
Patyk? Nie, nie mogę, nic nie mogę, kurwa.
Ja bym patyka brał.
No kup drewno, musisz kupić drewno, <laughs> skra- skraftować crafting.
Badylem bym napierdalał.
Dobra, kurwa.
Później patyki.
No kurwa, bo to taki duży jest ten tekst, że ja chuja widzę.
To sobie go o, zmniejsz, nie, zmniejsz, czekaj.
No.
Ja mam kilof, ja mam kilof, ja mam kilof.
Lecimy.
Nie chce mi się.
Niewidkę wziął! Niewidkę wziął!
Gdzie oni są?
Pomóż mi.
Co pomóż mi, nic nie widzę. <laughs>
No co nie pomożesz?
A, czekaj.
Co nie...
<laughs> Co mi pomożesz, kurwa? Dobra, czekaj, odpalę monitor, bo nie widziałem nic.
<laughs>
Aha, zielone cwele jeszcze żyją.
No co nie pomożesz?
Niebieski, ty, zielony jest u nas! O, żeż jasny ciort!
Zielony się na niewidce.
Jest! Ej, łóżko!
To ich napierdalajcie.
Jest na niewidce, na moście, na niewidce, na moście!
Spokojnie.
Camplay, umrzyj.
Napierdalaj go. Okej.
Zajebałem cwana.
Ty, ale widzieliście go jeszcze po sobie T N T się sam spierdoli z tym T N T, T
Nie zrobi tego spier...
To jest debilem.
N T. No, T N T cia chyba.
Jest nie na diamentach naszych.
Piroman, kurwa.
Ale to jest ostatni, ostatni to
Cofa się do bazy, cofa się do bazy. Wiem, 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 chcę go nakurwić.
O kurwa, ale mnie patykiem wyjebał.
Chodź, słodziaku.
Zabiję cię.
Tak, Camplay wiemy, że się świuta.
Nie wiecie.
No wiemy.
Nie no, ja wiem.
Kto nie wie, to nie wie.
Każdy wie. Twoja mama też wie.
Kamil.
Dobra, walą jego, lecimy do bazy. Mucha, dawaj!
Kamil, ciężko by było, wiedział.
Kurwa. Aha, śmieć.
No ty kurwa, właśnie to jest ty kurwa.
Świetnie jesteście, muszę wam powiedzieć.
A co, rozjebali nam łóżko?
Ta.
Nie, nie. Spa, spa.
Co?
No jest gorzej niż sądzisz.
No co to jest kurwa za strefa dziwna? Chłop mnie kurwa trzy razy w powietrzu pierdolnął.
Co się stanie?
O, na farcie, na farcie przeżyłem.
Wampirowi, czy z jego sam?
Mucha, jestem na górze, siema.
Spoko, widzę.
<laughs>
Kamil.
Tak?
Kamil. Kamil.
No.
Co się stanie, gdy Oreo da wampirowi?
Coś bardzo złego, nie wiem. Ty, no nie, czekaj. Mucha, musisz...
Zabijam jak wszystkich,
Ja się pytam.
Idź, Camplay.
ja ich wszystkich zabiję.
Camplay, weź...
Idź, idź, idź! Rozwali łóżko, bo oni są na mnie sfokusowani.
Czym miałem rozwalać, jak nawet kilofa nie mam?
Ja idę.
O!
Okej.
Dobra, nie, ja stąd spierniczam, ty, ja się tu z nimi nie nawalam. Dobra, wiesz co, obronię cię, kurwa, w ramach obrony ojczyzny.
Broń mnie! Broń mnie!
Idę do ciebie. Idę do ciebie. Uważaj, idzie ze środka. Gin, larwo jedno! O! Chodź tu. O, w imię wolności.
Jak on mnie uderzył?
O! Umarliście. Jesteście...
Rozkop to, rozkop to, rozkop to, rozkop to, szybko.
Ja jeszcze żyję. Zniszczę mi łóżko. Nie mam, ja się chcę zregenerować.
Oni nie wiedzą, że jesteś, oni nie wiedzą, że jesteś. Nie wiedzą, że tu jesteś.
Dobrze.
Nie, on chyba...
Na shifcie stój, bo widać twój nick.
Siedzę.
<laughs> Jak siedzi w kratce. Mhm.
Dobra, jest git, ja się rozglądam jeszcze tutaj właśnie wokół bazy. Eee, nikt nie, ci nie podejrzewa, nikt ci nie podejrzewa.
O!
Nie rób tak, a nie, to kampaj sobie.
<laughs>
Mucha, jest tu osłonka! Za...
Zatkaj ją szybko. Okej, no git.
Zatkałem, zatkałem.
<laughs> Kurwa.
Szukają mnie.
Weź, poczekaj.
Ile masz H P? Ile masz H P?
E, dwa i pół serca mam mniej.
Jest gościu jeden w bazie, możesz wychodzić powoli. Rozwal łóżko i wychodź.
Jeden rzecz tu, zakurw go i wtedy
Ja już rozwaliłem im.
A, dobra.
ten. Teraz go zakurw. Dobra, dawaj, on jest tu.
Dobra, rozwaliłeś? Ja patrzę, że nie idzie. Ja patrzę, że nie idzie.
Lecz, lecz, lecz.
Nikogo nie ma na razie. Rób co, rób co, co chcesz, nikogo nie ma. Okej, jeden chyba podejrzewa, gdzie jesteś, ale jeszcze nie idzie do ciebie.
Jest naszym...
I w tym momencie ze środka będzie się do ciebie zbliżał zaraz.
<laughs> Ale stwierdza, że stoi.
Robimy to znowu.
Myśli, co zrobić.
Okej, idzie, biegnie, biegnie do ciebie, biegnie do ciebie.
Gdzie? Tu idzie, biegnie, biegnie, biegnie.
Jest na tym drugim moście, na wysepce i na pierwszym moście jest już.
Jeden, jeden. A dobra, ostatni, ostatni został.
Jeden, jeden, jeden.
To jest jakiś stolec. Zabierz go z palca w dupę. No.
Cześć.
O, dobra, znalazłem
Ależ go porobił, ty.
Znalazłem mój kurwa ulubiony moment z biura, kurwa.
Fuck, on fireballa mi.
Czemu ty na niego nie idziesz? On jest stolcem pierdolcem. On jest na ciebie.
Mam pomysł, mam pomysł.
Jeśli on... Nie, on wróci do was. <laughs> Zgubił go. Zgubiłem cię. Siedzi w bazie i macha mieczem. O, idzie, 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 idzie.
<laughs>
Ja pier... Nie, nie.
Nie, ale no blisko było, blisko było.
Nie zrobiłem. Tego nie zrobiłem.
Ja nie mam zwindowanych swoich tych, co zwykle.
Aha. Czemu ja byłem trzecim zabójcą?
Ja byłem drugim, tak?
Ale ich wyruchałem, jak idę.
Tak. Miałeś tyle samo co ja, a ja grałem jak gówno.
Ej, mucha. Mucha.
Weź się nie odzywaj już lepiej.
Mucha. Ale nie, mucha.
Jak masz coś do powiedzenia, to lepiej nie mów.
Oglądałeś Battlestar Galactica?
Nie, nie oglądałem.
Battlestar Ga...
To jesteś idiotą.
No, tak. Battlestar Galactica, no.
Ale nie, to była legitnie kurwa najlepsza scena. Najbardziej się kurwa śmiałem. Jakieś full poważne zebranie biurowe, nie? Oglądałeś Battlestar Galactica?
<laughs>
Nie. To jesteś idiotą.
Ja ogarnę sobie kilof, idź już kamcio.
Będę potrzebował bloki.
Ja już spokojnie lecę. A ty tam jesteś. Dobra, już idę.
Co się stało?
Szykuje się.
Budy, budy, budy do góry.
O kurwa, Fortnite.
Tam.
Budy do góry.
Fortnite.
Chcesz klocki? Chcesz klocki?
Marcino.
No, dawaj, dawaj, szybko.
Rzuciłem, rzuciłem ci, ale kat, żeby...
Dobra. E, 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 e.
Lecę dołem.
E.
Zniknęły mi klocki! Gdzie są moje...
O!
Jezus ma...
Świetnie jesteś.
Nie! Nie! Co ja zrobiłem w ogóle? Boże, kto pilnował łóżka? Kampy, no tak, zapomniałem, mamy idiotę w teamie.
<laughs> No mówiłem.
Dobra, za karę kurwa daję nexta.
Camplay też nie oglądał Battlestar Galactica.
Ja gram z, ja gram z telefonem w ręce. O co kurwa?
Z telefonka.
Tak, grasz w telefonie, kurwa.
Ty widzieliście, że...
Minecraft Pocket Edition, kurwa.
<laughs>
No.
Ja pierdolę, co chwilę na Instagramie wyskakują same kotki. W sensie, nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
Na pewno...
Ty jesteś...
Słodkie kotki.
Nie wiem, nie wiem.
Fajne kotki. Jeden sam ruszył deskę i po pojechał na tym.
Kotki, ja polubię.
Kurwa, ty, gdzie jest moje?
Ja...
Ej, oddawaj moją kurwa wełnę.
<laughs> Moją kurwa wełnę. <laughs>
No, zajebał mi wełnę, skurwysyn.
No i dobrze, zabrałem, bo wziąłem.
Zabrał, bo wziął, you know, you know.
No spróbuj zła.
Ucz się. <laughs>
Dużo ci to da.
Lecimy tu zrazu.
Nie mów tak, ja pierdolę.
Leć, leć, leć.
Mi się zaraz skończą bloki.
Patrz.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, dobra, dobra.
Spuszczaj się, spuszczaj się.
Wypierdalaj, cwelu jebany. Dobra, wyjebałem go.
Poszli, poszli, poszli.
Kopuję się.
Poszła kurwa won, poszła won, wypierdalaj.
No! Mam jedno H P, mam jedno H P, mam jedno H P, ja
Go, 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 go.
Dobra.
tu zostaję, ja tu się chowam.
Kurwa, źle rozkopałem jeszcze.
A co, nie zniszczył nikt z was tego
Nie, nie,
No nie, nie
łóżka, jak?
nie, źle
mamy kilofa.
Jak?
rozkopałem, w ogóle złe miejsce
Ale ty,
Nie mamy kilofa,
rozkopałem.
ale ty kurwa, kurwa głupi jesteś.
nie mamy kilofa, nie mamy kilofa.
Głupi, głupku. Głupi głupku.
O Boże. Jeszcze nie zrobiłem żadnego killa, co?
Kamil, ale z ciebie kutas, na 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 na.
Głupi głupku.
Chodź Kampley, chodź Kampley. Zgwałcimy cię w trójkę.
Chodzi. Nie, nie idę, bo nie mam.
Ale ty Kamil głupi głupku.
Nie mów tak do mnie.
Ci pociąg.
Głupi głupko. Głupi głupko.
Na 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 na.
Głupi głupek.
Wiecie, że ci pociąg to jest migłówka?
On po prostu jest głupi, to nie musi być głupi głupek, po prostu jest debilem.
Głupi głupek. Głupi głupek.
Chodź Kar, pomożesz mi.
Głupi głupek to debil, bo nie mówi się tysiąc tysięcy, tylko
To jak
Bo abyś mi
debil.
kto, to jak kto, to jak kto, ale...
pomógł, to by było wspaniale, wiesz? Nie, Olek, ty jesteś przecież idiotą chodzącym, Olek.
To jak kto, ale jego się to jest...
O! O, o, o.
No chodź, chodź, tam jest. Z T N T tu przyjdźcie, z T N T tu przyjdźcie.
Logo. Miałem logo.
Nie mam T N T, ale do ciebie idę.
Olek, jak w przyszłości twoje dzieci będą miały naprawdę okropne choroby, to sobie przypomnij właśnie to scenę, jak się ze mnie śmiałeś.
To <laughs> nawet telewizora nie będę musiał kupować, będę je oglądał i się śmiał.
Masz kilo w kampanii, masz kilo, masz kilo.
<laughs>
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. On powinien mieć.
No debil, kupił sobie seta kilofa, nie kupił za dziesięć żelaza.
Będę bił żonę za to, co mi urodziła. Ty, ale oni kurwa tu budowle robią jakieś.
To ja się, ja się zakopuję, ja się zakopuję, ja się zakopuję.
Buduj się, buduj się, buduj się, zabudowywuję cię bardziej. Sam się też zabuduję.
Napierdalam, skurwysyn.
Proste.
Zajebałem.
Tu, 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 pson.
Wypierdalaj. <laughs>
Dzięki za osłonkę.
Spoko.
No.
Co jest?
<laughs> Zesrał się.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zesrał się.
Co się stało?
Zesrał się.
Powinien coś chyba krzyknąć na końcu, ale nie usłyszałem.
<laughs>
Ej, u nas są, u nas są!
Dobra, napierdalam go,
No bo to nie jest... To
Karty nic nie mówi.
Boże, kurwa.
nie jest mo, to nie jest mój problem, to nie jest mój problem.
Zamknij pizdę.
Roz...
A, bo żółty tu jest, ty, nie widziałem go.
Drugi jesteś, jak but następny żółty.
Dobra, nic nie rozkopał, kurwa.
Ale strefa i...
A wiesz czemu?
Dawaj, lecimy do, do żółtych lecimy, do żółtych lecimy.
A, rozkopał.
Żółci do nas lecą, trzech żółtych nas było.
Ty, on rozko...
Dwóch zabiłem, trzeciego z trzecim się biję.
Biegnę kamień.
Ja tu wzmacniam, kurwa, budowlę.
Zabiłem trzeciego.
Fortnite.
Tracę żelazo. Fajne są tam bed warsy.
Jestem za tobą jak coś.
No, mi się hajbowe bardziej podobają.
Bez kitu.
Party były lepsze. Fajnie się...
Chłopie, ty jesteś gorszy od wszystkich, także nie masz co się udzielać nawet.
Co chuj ci chodzi w tym momencie?
Nie, nic, stwierdzam fakty po prostu.
Co?
Uuuu.
Kurwa, jak ty bronisz Campley?
Gościu, dostałem dwa hity i dostałem strefę i wyleciałem, więc o chuj ci chodzi w tym momencie?
<laughs> Strefy. Imagine dostać strefę od takich bobów na Hypixelu, nie? To już trzeba być serio głup, bardzo wybitnym debilem.
Bez kitu. Okej, Mucha. Chcesz coś jeszcze powiedzieć, Mucha? Że jesteś, nie wiem, cfelem.
Kaple, chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie, mam pół serca, mam, mam serce.
Chcesz się popłakać?
Mam.
Tak,
Ej, chodźcie tu, bo mam dwóch, dwóch żółtych, a mam półtora serca.
Idę, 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 idę do ciebie. To po cholerę na nich szarżujesz.
Ja idę do ich bazy.
O, idzie za tobą, idzie za tobą gościu, ja będę go brał od tyłu.
Spoko.
Nie zatrzymuj się, nie, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się.
Spoko.
Jeden, jeden idzie za, dalej za tobą, ja się z jednym biję.
Widzę.
Strefę ci zrobi, tak, Kampli? Jeden z nich? Spoko.
no ten y, już
Dobra.
Ja się z nimi bawię, ja się z nimi bawię.
Airlight.
Ale ty nie masz się z nimi bawić, tylko ich bić.
Dobra, odciągaj, odciągaj, ja idę, nie zabijaj ich, nie zabijaj ich. Nie! Coś to odwalił, Kamil.
O.
Ja się z nim biję.
Z, jed... z dwoma się miałeś bić, odciągnij.
A, to nie, wiesz, to nie miałem kontroli, czy jeden idzie za mną, czy nie.
No i właśnie karma, szmato. Dowaliłem temu, co mi zrobił.
Mogłeś go hitnąć gdzieś od pleców.
No, no, no.
Nie, w sensie nie widziałem, nie widziałem kontroli po prostu nad tym. Ja się z dwoma chciałem napierdalać, a jeden zrezygnował ze mnie. Sorry.
Zrezygnował, też bym z siebie zrezygnował. Dobrze, że obudujecie łóżko, fajnie, fajnie. Mam osiem killi, ja pizgam.
Chcesz może Mucha opowiedzieć, jak twoja matka wygrała challenge wychować syna za sto złotych?
<laughs> Nie. <clears throat> Jego matka wygrała konkurs na najmocniejszego syna pod względem upadku z wysokości.
A więc to było...
<laughs> Najmoc- najbardziej elastyczna czaszka dziecka, kurwa.
<laughs>
<laughs> Jak wychować dziecko z
No kurwa, ty trzyma to z patykiem.
Mamy problem.
Tu, tu, tu są. O, świetnie.
Jak, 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 jak?
Jak? Na niewidce.
Co?
Kampley się wywalił właśnie, bo, ale mu uratowałem życie.
Nie wywaliłem.
Spali się, spali się, spali się.
Jak mi uratowałeś życie?
Spalił.
Nie, mucha, jesteś beznadziejny, kurwa.
Jak mi uratowałeś życie? Nie no,
On by cię
Jesteś
mogę.
zabił, on by cię zabił,
żeby dobić kina. Nie, spierdalaj, Olek.
Nie no, mucha, nie, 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 nie,
Gościu,
A ty
nie, nie, nie.
spierdalaj.
głupie jesteś, Kampley, imagine się odwywalić takiego Popsona, nie?
Bla, bla.
Wypierdalaj, Olek.
Kampley, Kamil, uważaj.
Spoko, ja tu ogarniam.
Gościu, o chuj ci chodzi.
Idź, idź, zbrój się najpierw. Może idź się uzbroić.
Do chuj Boże, dobra.
Dobrze.
Kampley, weź się uzbrój, bo mucha zdech już. Weź się uzbrój, Kampley.
Pierdolę ci, pierdolę mu matkę.
Kampley też się wywalił, Kat został tylko.
Pierdolę mu matkę.
Kar, weź się uzbrój, jakieś narzędzia i tak dalej.
Ma kolczaną zbroję.
Ja będę osłaniał od naszego łóżka pseudo.
W cudzysłowie łóżko.
Popatrzę się. <laughs> Już to zrobiłem.
Tu, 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 psom.
Kamil, co robimy? Idzie do ciebie żółty.
Nie widzi.
Pierdolamy go, ja mam drewniany miecz.
Idzie do ciebie żółty, wpierdalam się w niego. Dobra, dobra, dobra.
Strefa, strefa.
Pięknie. Ja wracam do domu, bo nie mam co zrobić w sumie.
Do, Dedosa ma
Do domu?
Do to.
<laughs>
Zdedosowałem go.
Spoko, no to wracamy do domu.
Zdedosowałem go. Udało wam się.
Masz narzędzia jakieś, czy coś?
Ej, następny się wywalił.
No, mam miecz.
No, jeden spadł.
Super.
<laughs>
Mówię, czy idą, czy nie.
Nie?
Co?
Na razie nic nie widzę, ale na niewidce może ktoś przyjść.
Czyli idą, tak?
Jeden jest w bazie, drugi i podchodzi.
A na niewidce nie widać ich totalnie, czy jest te, ta, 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 to
Nie widać ich kompletnie.
Mam T N T, mam dwa T N T, stary.
takie gówno, co latają?
Jeden żółty do was idzie, a nie, cofnął się, pod jaksy poszedł czy porady.
Dobra, gościu. Patrz, co robimy.
Oni są w bazie swojej.
Już tam idziesz? Nie idź tam jeszcze.
Nie, patrz to, patrz to.
Oni wszyscy są w bazie na razie.
A ty. O, bocianie gniazdo.
No kurwa.
Bocianie miasto. Jak maskotka.
I patrz teraz, te.
Jak ma...
A to nie jest głupia rzecz. Ty, ja się schowam, oni przejdą do ciebie, a ja pójdę im rozpierdolić. Dobra, trzymaj farcy, ja będę potem do nich szedł.
Trzymam fason.
Ja ci powiem.
Jeden się patrzy na ciebie.
Jeden żółty jest na środku, ale awczy.
Widzi.
Awczy.
Nie, on przyszedł i tak patrzył się na Kamila.
A, patrzy, Kamcio to jest jakiś Kamcio X D osiem osiem.
Dobra, niech on idzie do ciebie. Ty, trzymaj.
Kampio sramko.
Ich jest dwóch, tak?
Kampio cię widzi.
On cię widzi gdzieś, on cię tu widzi.
Jak on mnie widzi? Jak on mnie widzi? Jak on mnie widzi? Jak on mnie widział? A, a!
No bo patrzył na ciebie.
On, nie, oni gadają z kimś, oni gadają z kimś, oni są razem na Discordzie. I on, on mi mówił, przecież zobaczcie, jak on się rozglądał.
No, to mówiłem.
Spadł. Jeden na niewidce jest, nie wiem gdzie jest, bo nie widać na spektajcie, uwaga.
Dobra, spierdalam też do góry. W takim razie.
Wiem, że gościu sobie patrzy.
Patrzy, patrzy, cikle. Idzie, idzie, jest pod tobą, jest pod tobą.
Widzę, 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 widzę.
Widzisz stópki, widzisz stópki.
Widzę stópki, no. Na zdrowie.
Dziękuję.
Biegnie.
On jest w tym samym miejscu, co ten żółty.
Ja.
<laughs> Ale lamus. <laughs>
Uważaj.
Uważaj. Uważaj, za, za tobą, Kamil.
Tam, no, tu?
Ty debilu, za tam tobą.
A ten co dwu...
O!
Karol, uciekaj, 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 uciekaj.
Dobra, żyję, żyję.
Ja... O! <laughs>
Dobra, chroni mnie krzyż. Krzyż mnie chroni.
Inteligenci, no.
Święty krzyż.
Krzyż zrobił.
Rozjebałem ten krzyż.
Wypierdalaj!
Ty, leć do nich do bazy.
Idź do nich, oni tu wszyscy są, oni tu wszyscy są.
Na łódce zjeżdżaj.
Nie mam łódki.
Nie no,
Z craftu.
Dobra, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to.
buduj tu. I chuj.
Pyk, pyk. O!
<laughs>
Dawaj jeszcze, jeszcze.